Jadę z Szanghaju do Suzhou. Pół godziny jazdy, a biznes klasa kosztuje około 100 juanów. Tak, biznes. Za cenę obiadu i to super pysznego. Na stacji od razu widać różnicę. Osobna poczekalnia, cisza, wygoda, można też popracować i oddzielne wyjście na peron. I już czujesz, że jedziesz jak VIP. A w wagonie biznes to tylko dwa miejsca i mnie się udało zająć jedno z nich. Wielkie, miękkie fotele, które rozkładają się na płasko. I patrzcie, jak wygodnie. Przestrzeń jak w prywatnym odrzutowcu. A maszynista siedzi tuż przede mną, totalnie jak w kokpicie. Ledwo ruszamy, a obsługa przynosi przekąski. Orzechy, suszone mięso, ciasta, mniam i mój ukochany napój. A najlepsze, przed wysiadaniem dostałem jeszcze gorący lunchbox wart 40 juanów. Biznes klasa za 60 zł. Chińskie pociągi to jest inny level. Ja to biorę w ciemno.